Dzień dobry, cześć. Dzisiaj zapraszam Was na obiecaną drugą część naszej rozmowy z Kamilem Majem, lubelskim kolarzem. Pierwsza wzbudziła duże zainteresowanie, co bardzo mnie cieszy i mam nadzieję, że kolejna będzie równie interesująca. Zapraszam. Cofnijmy się trochę w czasie do Twojej młodości. Pamiętasz swój pierwszy rower?
O, oczywiście.
Taki pierwszy ever. No, dobra, no nie liczę jakiegoś tam trójkołowca albo jakiegoś tam reksia tak zwanego, tylko...
To znaczy, nie wspominam o tym Goralu, którym jeździłem turystycznie, natomiast jeśli chodzi o pierwszy rower, na którym zacząłem, powiedzmy, że trenować, to było właśnie to, o czym już wspomniałem, że miałem olbrzymie problemy z zakupieniem takiego sprzętu, więc trudno, żebym go nie zapamiętał. Wtedy w żadnym z lubelskich sklepów, do których się udałem, nie było możliwości go kupić. Kupiłem swój pierwszy rower szosowy w komisie na ulicy Cyruliczej. Był to stalowy rower, marki nieokreślonej, nie miał żadnej nazwy firmy, która go wyprodukowała.
Ale szosówka już czy też...
Tak, szosowy, szosowy. Myślę, że to był sprzęt gdzieś z lat 70., może 80. Miał manetki do zmiany przełożenia przy ramie, czyli to był jeszcze taki rower, na jakim Zenon Jaskuła startował w Tour de France.
Tak, tak. Ja takie też jeszcze pamiętam.
Miał tak zwane noski, tak, bodajże siedmiorzędową kasetę z tyłu i przełożenie 54-46 z przodu.
Mhm. Czyli w pedałach.
No, w tych czasach to chyba trudno sobie wyobrazić jeżdżenie po górach na przełożeniu 46-21 w czasach kompaktów i 11-rzędowych kaset, ale ja właśnie z takim przełożeniem pojechałem na swój pierwszy wyjazd do Zakopanego i skończyło się to tym, że niestety kilkakrotnie musiałem rower pod górę prowadzić.
To duży blat. Czyli jeszcze za twarde przełożenie.
Zdecydowanie za twarde jak na początkującego kolarza.
Mhm. Dobra, tym rowerem ile zrobiłeś kilometrów?
Tym rowerem jeździłem nim 7 lat, przejechałem na nim 93 tysiące kilometrów.
Albo ile lat jeździłeś?
Obecnie rama tego roweru wisi na honorowym miejscu w moim domu, więc do tego roweru mam ogromny sentyment.
Mhm. Czyli masz to, masz go.
Znaczy tego, co z niego zostało, czyli głównie tej ramy.
Nie myślałeś o tym, by go odbudować? I po prostu jeszcze na nim pojechać kiedyś?
Nie. To już raczej nie jest sprzęt, na którym... Zresztą mam późniejsze rowery, na przykład rower, na którym zdobyłem swój pierwszy medal Mistrzostw Polski i rower, na którym po raz pierwszy Mistrzostwa Polski wygrałem, też mam przytwierdzone do ściany, więc mam jakby takie mini muzeum w domu.
A na tym pierwszym, o którym mówimy, już startowałeś? On zahaczył o wyścigi?
To aż brzmi nieprawdopodobnie w tych czasach, ale ścigałem się używając manetki do zmiany przełożenia przy ramie.
Wygrywałeś z Zdarzyło ci się wygrywać na nie?
No nie. No, <laughs> finiszów to...
Jakieś pudło, nie pudło, cokolwiek?
Nie, to były czasy, gdy dopiero zaczynałem, ale przypuszczam, że ludzie, którzy się obecnie ścigają, nie potrafią sobie wyobrazić ścigania się z manetką przy ramie.
Też nie. Rozumiem. Czyli zdobywałeś doświadczenie. No tak, jest.
Jest to taki już dosyć oldschoolowy element.
Tak. Jest to na pewno trudne. No, wiesz, no, odrywanie ręki od kierownicy tutaj wchodzi w grę, czyli jako jakaś tam...
Znaczy ci co... Tak, na samym finiszu odrywanie ręki od kierownicy. No wtedy wszyscy mieli taki sprzęt, więc były jakby szanse wyrównane. No.
No tak, pod tym względem tak.
Teraz przy elektrycznych przerzutkach to troszkę jednak już inaczej wygląda.
No, przy elektrycznych to raz. A powiedz mi, czy w kolarstwie zawodowym występują automaty?
No, automaty to znaczy?
W sensie no, automatyczne przerzutki? Czy tu jednak kolarz musi wykonać działanie?
Nie. Tak. Tylko oczywiście precyzja tych najnowocześniejszych elektrycznych przerzutek jest nieporównywalna z tymi nawet starymi, na których ja się ścigałem, z linką. Jednak w tym jakby elemencie precyzja jest bardzo ważna.
Sięgnijmy pamięcią jeszcze raz wstecz. Czy pamiętasz swoje najdziwniejsze zdarzenie w życiu kolarskim? Coś nietypowego, jakieś kuriozum?
Bardzo dziwnym na przykład była sytuacja, gdy po raz pierwszy zetknąłem się z rowerem elektrycznym. Oczywiście sam nigdy na czymś takim nie jeździłem, natomiast któregoś razu wyprzedził mnie bardzo otyły człowiek na rowerze, czym oczywiście byłem bardzo, tak, dokładnie, pod górę, czym oczywiście byłem totalnie zdziwiony.
Pod górę.
Dopiero gdy do niego dojechałem, zauważyłem, że faktycznie jego rower wygląda dość dziwnie. Zacząłem sobie uświadamiać, że na pewno ma jakieś dodatkowe wspomaganie. Ale jego zdziwienie było jeszcze większe, gdy próbował mnie urwać. Rozpędzał swój rower do 50 na godzinę, jadąc mu na kole, nie miałem jakichś tam szczególnych problemów z tym, żeby się za nim utrzymać. Zresztą też praktykowałem nieraz treningi za samochodem, gdzie się jechało prawie 60 na godzinę.
No ale tam jest tutaj trochę inny tunel aerodynamiczny.
Tak, trochę inna, ale jakby generalnie utrzymanie prędkości 50 km na godzinę za rowerem nie jest jakimś tam dużym problemem.
No to ciekawe.
Więc człowiek był w totalnym szoku, że nie jest w stanie mnie urwać. I w pewnym momencie powiedział, że niestety musimy się już rozdzielić, bo kończy mu się bateria. Najwidoczniej nie miał ochoty ścigać się ze mną bez dodatkowego wspomagania.
Wiesz, może tylko tak powiedział, może po prostu spuchł.
Mnie ta jazda zresztą bardzo, bardzo wtedy pasowała. Natomiast wracając do pytania, co do tych dziwnych zdarzeń, to muszę tutaj wspomnieć taką sytuację, która miała miejsce w 2016 roku. Byłem wtedy na wyścigu w Wilnie, w wyścigu zawodowców.
No właśnie, najdziwniejsza sytuacja w wyścigu.
Czy może to nie tyle dziwna, co paradoksalna. Wtedy pamiętam, że postanowiliśmy uczestniczyć w tak zwanej rozgrywce sprinterskiej. Utworzyliśmy pociąg drużyny
A wtedy jeździłeś w drużynie, czy...
w drużynie zawodowej, bo byłem na wyścigu zawodowym.
Rozumiem.
No i przyszło nam się zmagać z drużynami głównie z byłego Związku Radzieckiego albo reprezentacjami Białorusi. Była tam między innymi wtedy grupa Gazprom Rusvelo, która ścigała się nawet w Giro d'Italia chyba któregoś roku.
No i w pewnym momencie poczułem rękę czyjąś na swoim ramieniu i silne odepchnięcie, które odrzuciło mnie zupełnie na drugą stronę ulicy. Po prostu wtedy nie upadłem, ale jakby ta walka na dojeździe do peletonu z tymi zawodnikami zza wschodu była no niesamowicie trudna i brutalna.
Ale nie upadłeś.
Nawet później, gdy już stwierdziłem, że jednak chcąc wrócić do domu w jednym kawałku trzeba to odpuścić, widziałem na zdjęciach z tego finiszu, jak oni uderzają się głowami nawet, żeby zrobić sobie miejsce. Ale paradoks polegał na tym, że kilka dni później po tym wyścigu jechałem sobie spokojnie na przejażdżce i przede mną jechało dziecko na rolkach, które ciągnęła matka jadąca na rowerze. I to dziecko w pewnym momencie odbiło pod moje koło. Ja gwałtownie przyhamowałem, przeleciałem przez kierownicę, uderzyłem o asfalt i pierwsza myśl, jaka przyszła mi do głowy, to, że nie dałem się powalić rosyjskim zawodowcom, a tu powaliło mnie na ziemię małe dziecko. Był to niewątpliwie dziwna sytuacja i paradoksalna.
No ale sytuacja była trochę inna. Jeśli miałbyś teraz z perspektywy swojego wieku i doświadczenia spojrzeć wstecz o 20 lat, kiedy zaczynałeś przygodę z kolarstwem, jakie dałbyś sobie wskazówki? Co powiedziałbyś o 20 lat młodszemu Kamilowi? Słuchaj, stary, nie wiesz, na co się porywasz.
To przede wszystkim nie. Przede wszystkim, no, jeżeli ktoś ma chęć i zaangażowanie, nie wolno się poddawać. Ja na przykład pamiętam, że no, z początku nie miałem jakichś tam wielkich aspiracji. Wielu, wielu ludzi na przykład studziło moje nawet zapędy do tego, żeby jakby chcieć coś w tym sporcie osiągnąć. Ja mimo wszystko wiedziałem, że po prostu najgorsze będzie, jeżeli nie spróbuję. Więc jeżeli ktoś chce, to oczywiście uważam, że powinien próbować. Oczywiście, jeżeli minie kilka lat i ktoś nie widział się postępów, a też znam takich ludzi, bo niestety predyspozycje są jakby cechą wrodzoną, niezależną od nas. Jeżeli ktoś nie ma po prostu predyspozycji, nawet najcięższa praca raczej nie doprowadzi tutaj do sukcesu, więc... Ale jeżeli ktoś jest w miarę jakby czuje się predysponowany do tego sportu i ma zaangażowanie, powinien przede wszystkim próbować. Ale druga sprawa kluczowa jakby w tym aspekcie to to, że trzeba to traktować jako przedsięwzięcie wieloletnie. Nie można sobie myśleć, że o, 2-3 miesiące wygram wyścig. Nie, nie, do tego trzeba podejść naprawdę z dużą cierpliwością.
No ale trzeba też mieć świadomość upływającego czasu. Pewne postępy robię w tym sezonie, ale za rok będę o rok starszy, za 2 lata będę znów starszy. Organizm daje odpowiedzi.
W amatorskich wyścigach rywalizujemy w kategoriach wiekowych, więc teoretycznie zawsze ścigamy się z rówieśnikami. No wiadomo, że ja obecnie mam 45 lat, nie mogę myśleć o rywalizacji z 20-latkami, ale mam rywali w swojej kategorii wiekowej i na tym się skupiam.
A czy masz w sobie tak zwany gen zwycięzcy, jakiś trybik w głowie, który nakazuje ci zawsze jechać do końca, nawet powyżej twoich możliwości? Czy to jest jedna z cech predysponujących do...
Jakby umiejętność przełamywania bólu jest podstawą i w treningu, i w rywalizacji. No. Oczywiście, jeżeli już jest ten ból duży, zawsze starałem sobie to wytłumaczyć w ten sposób, że rywale się męczą jeszcze bardziej. To jakby mi pomagało przełamać własny ból. No, jeżeli ktoś chce być kolarzem, to niestety musi się pogodzić z tym, że czeka go dużo cierpienia.
To mnie zawsze ciekawiło, że jedzie na przykład dwóch, łeb w łeb, ale wygrywa ten, który choćby o ułamek sekundy dłużej wytrzyma presję, dyskomfort, wręcz ból, wykaże się choćby trochę większą wytrzymałością. Ale też myślę, że olbrzymią rolę w takich momentach odgrywa psychika i znajomość możliwości własnego organizmu. Znam swoje możliwości i wiem, na co mnie stać. Jestem też gotów ewentualnie przełamywać te bariery. Tu też zastanawia mnie taka rzecz. Jadę na maksa bez względu na wszystko, czy może dochodzi do głosu racjonalizm? Odpuszczam, bo nie wiem, czym to się skończy.
Myślę, że jeżeli ktoś, no wiadomo, jeżeli ktoś ma jakieś choroby wrodzone, ukryte, no to może ryzykować, ale jeżeli ktoś jest pewny tego, że jest zdrowy, no to myślę, że może eksploatować swój organizm do granic.
Nie, no mówmy o ludziach przeciętnie zdrowych.
To nie jest, nie spotkałem się z sytuacją, że ktoś zasłabł czy zemdlał na wyścigu. Po prostu dochodzi do momentu, w którym musi odpuścić, bo jego organizm na to nie pozwala.
Po prostu już nie może przełożyć na nogę tego, co by chciał.
Tak. Myślę, że tu nie ma jakiegoś zagrożenia dla zdrowia. Natomiast wielu zawodników na wyścigach używało pomiaru mocy, jak już wszedł on do powszechnego użytku. I jeżeli widzieli, że na przykład ich waty są na poziomie takim, że on nie będzie w stanie jakby długo tak jechać, to odpuszczali. Ja uważam, że tak się nie powinno robić. Ja nigdy przede wszystkim nie używałem miernika mocy. Jeżeli używałem pulsometru na wyścigu, to zaklejałem sobie taśmą wskazania, żeby po prostu tego nie widzieć, bo to mi tylko przeszkadzało.
To po co
Nie, do późniejszej analizy, po wyścigu, tak.
Rozumiem. Okej, czyli nie na bieżąco, a do archiwum.
Chciałem po prostu widzieć swoje, tak, ale na bieżąco to nie miało sensu. Ja po prostu uważam, że jeżeli mam przegrać, jadę na tyle, ile mnie stać. No jeżeli odpuszczę, tak.
Bez kalkulacji.
Jeżeli odpuszczę, to i tak przegram. Jeżeli dam z siebie wszystko, mam jakieś szanse. Nigdy nie wiadomo, czy rywale nagle nie odpuszczą. Miewałem takie sytuacje na górskich wyścigach, że już na początku podjazdu czułem, że po prostu nie dam rady. Jechałem dalej, ale jechałem dalej, przełamywałem ten ból, słabość i okazywało się, że potrafiłem wjechać w czołówce na szczyt podjazdu, a na kolejnym podjeździe często role się odwracały. Ci, co byli mocni, nagle słabli, ci, co właśnie nie czuli się najlepiej na początku, nagle odzyskiwali siły. Ja miałem zresztą taką dosyć dziwną przypadłość w trakcie swoich właśnie startów, właśnie przeważnie górskich, że bardzo często miałem ogromny kłopot z przetrzymaniem pierwszej góry. Zdarzało się nawet tak, że odpadałem od peletonu, nieraz już nie byłem w stanie dojść, nieraz mi się udawało wrócić. A z drugiej strony na przykład bywały takie wyścigi, gdzie po takiej chwilowej słabości nagle jakby szala się przechylała zupełnie w drugą stronę i bywało tak, że potem jak odpadłem do peletonu i do niego doszedłem, byłem w stanie jeszcze wygrać wyścig na kolejnych podjazdach, więc organizm jest pewną tajemnicą mimo wszystko. Nawet jak ktoś ma wieloletnie doświadczenie, ma jakby teoretyczne informacje o swoich osiągach przeliczanych na tętno i waty, to na wyścigu mogą się zdarzyć różne sytuacje. Dlatego ja zawsze uważam, że trzeba walczyć do końca. Oczywiście tutaj też bardzo ważne jest ogólne nastawienie.
To, o czym przed chwilą powiedziałem, dotyczyło sytuacji, gdy byłem pozytywnie nastawiony do ścigania, gdy miałem to przekonanie, pewność siebie. Natomiast w sytuacjach kryzysowych, gdy miałem dołek formy, gdy nie byłem pewny swoich możliwości, często zdarzało się tak, że odpuszczałem zdecydowanie za wcześnie. Przy pierwszym jakby silniejszym bólu, czy jakimś przyspieszeniu gwałtownym rywali, które sprawiało, że miałem duże trudności, odpuszczałem. Dlatego tutaj bardzo też ważne jest nastawienie, głowa.
Do tego chcę przejść w następnym pytaniu, ale jeszcze dociągnę wątek. Czy jest w sporcie miejsce na coś takiego jak wyrzuty sumienia, że odpuściłeś za wcześnie, czy zawodnik raczej przechodzi nad tym do porządku dziennego i myślami jest już przy swoim kolejnym starcie?
Bywały w moich, powiedzmy, kryzysowych czasach bywały takie sytuacje, że odpuszczałem, a po wyścigu nie mogłem tego zrozumieć, dlaczego ja to zrobiłem, dlaczego właśnie nie próbowałem, bo okazywało się na przykład, że w dalszej fazie wyścigu ja jestem w stanie jechać w tempie czołówki, tylko że jeżeli oni byli z przodu, jechali grupą, ja już sam nie byłem w stanie ich dojść. Także w tym właśnie elemencie kluczowe jest nastawienie, czyli ta tak zwana głowa kolarska, która właśnie decyduje o tym, czy jesteśmy w stanie dać siebie wszystko, czy po prostu przy byle jakimś kryzysie odpuszczamy. Jest to bardzo skomplikowana sprawa i trudna do wytrenowania, bo te zachowania, o których tutaj mówię, jakby pojawiają się podświadomie przy tym dużym wysiłku, przy tym bólu, to nie do końca jesteśmy w stanie nad tym zapanować, nad swoimi reakcjami.
No i dobra.
Miałem na przykład taki wyścig, gdzie z kompletnie niezrozumiałych dla mnie powodów odpuściłem sprint. Po wyścigu sam się zastanawiałem, jak po prostu do tego doszło. Po prostu to jest reakcja organizmu, czy raczej głowy, która mnie jakby po prostu kompletnie zniechęciła do kontynuowania tej walki.
I nie wiedziałeś dlaczego.
Nie wiedziałem dlaczego. Na pewnym etapie w ogóle myślałem nawet o skorzystaniu z porady psychologa sportowego. No, myślę, że to w jakimś może sensie mogło mi pomóc. Ostatecznie nigdy się na to nie zdecydowałem, ale właśnie myślę, że nastawienie psychiczne ogólnie do wyścigu, jakby ta mentalność, to jest kluczowa sprawa. W tym momencie, jeżeli istnieją takie możliwości, myślę, że zdecydowałbym się na współpracę z psychologiem sportowym, gdybym oczywiście walczył o jakieś bardziej ambitne cele.
Ambitne cele to jedno, ale drugą kwestią jest zrobienie kroku naprzód w stosunku do tego, co osiągamy dotychczas. Czy uważasz, że amator powinien zaryzykować skorzystać z treningu mentalnego?
Trudno jest to, trening mentalny to jest trudna sprawa zrobić to samemu. Oczywiście można czytać jakieś teksty,
Nie, mówię o konsultacji z fachowcem, no.
no nigdy tego nie robiłem, więc wiem, jak to wygląda. Natomiast myślę, że to jest dobra, dobra opcja. Nauczyć się tego panowania nad własnymi emocjami. Przede wszystkim ważne jest też nastawienie przed samym startem, bo nieraz jest tak, że człowiek się spala, zanim jeszcze zdąży ruszyć z miejsca.
Co ma na to wpływ twoim zdaniem? To spalanie polega na czym?
Tak, ten tak zwany stres przedstartowy, no to jest myślę, że przypadłość, która dosięga wszystkich.
Jedni sobie z tym radzą, a inni nie. Tu wydaje się to być ewidentnie kwestią psychiki.
Przejdę teraz do kolejnego tematu z tym związanego. Głowa kolarza. Suma wszystkich strachów. Dopóki radzimy sobie nieźle, dopóki przejeżdżamy zawody cało i zdrowo, jest ok. Ale co się dzieje, kiedy doznajemy sytuacji traumatycznych, np. kontuzji? I jak sobie z tym radzić? Jak wrócić po czymś takim do rywalizacji?
Jeśli chodzi o poważne wypadki, to na szczęście nie miałem takowych, więc trudno mi to powiedzieć. Natomiast tutaj mogę taką ciekawą historię przytoczyć. W ubiegłym roku na wyścigu przełajowym miałem dosyć niegroźny wypadek, który jednak wywołał poważne konsekwencje. Do tej pory mam zresztą problem z ręką, co jest dla mnie bardzo istotne obecnie, gdy zacząłem swoją przygodę z kajakarstwem. W tym roku postanowiłem wrócić do rywalizacji przełajowej. Byłem na wyścigu w Ełku. Wyjechałem na rozgrzewkę, dojechałem do stromego zjazdu i w pewnym momencie ręce zaczęły mi się nieświadomie zaciskać na hamulcu. Po prostu jakby mając w pamięci ten nawet niegroźny wypadek, nie byłem w stanie zjechać stromego zjazdu, gdzie wcześniej nie miałem z tym kompletnie problemów.
On się zdarzył w podobnych okolicznościach? Ten wypadek?
Nie, nie, nie. To wypadek zdarzył się nawet na zakręcie, to nie miało nawet, nie chodziło o to, chodziło, że jakby wracam do przełajowej rywalizacji, jadę na tym samym rowerze, na którym miałem ten wypadek. Przypuszczam, że to było przyczyną tego, że jak zobaczyłem ten zjazd i nagle sobie, no nie wiem, podświadomie już wyobraziłem, że ja nagle gdzieś tam się przewrócę i znowu sobie to rękę uszkodzę, nie byłem w stanie zjechać. Natomiast po wyścigu, który przejechałem, oczywiście to miejsce schodziłem na piechotę. Natomiast po samym wyścigu, który przejechałem już bezproblemowo, kolejnego dnia bez żadnego problemu zjeżdżałem podobne zjazdy, więc jakby przypuszczam, że ta blokada zniknęła, jakby głowa się odblokowała.
To ciekawe.
Jest to bardzo ciekawy przykład, na którym nawet sam się zastanawiałem, jak to w ogóle, jak doszło do czegoś takiego. No wiadomo, jeżeli to są wypadki poważne, takie jak Fabio Jakobsena, to na pewno są to traumatyczne przejścia. No na szczęście nie miałem z tym do czynienia, więc nie muszę o tym mówić.
Nie, jasne. Tak, ale tu mi chodzi o moje doświadczenia. Ja mam z tym problem. Dwa razy jeździłem na naszym lubelskim bike parku i tam jest kilka przeszkód, z którymi sobie nie radzę. Zaraz w głowie pojawia mi się obrazek, że ląduję na glebie, a nawet z kontuzją. I to mnie zamyka. Ale kiedy patrzę na innych, którzy jadą to na całkowitym luzie, bez najmniejszego oporu, to zastanawiam się nad tym, co zrobić, by pozbyć się swoich lęków.
No muszę przyznać, że ja sobie z tym nie do końca radziłem.
Ale po prostu to przejeżdżasz, czy...
No raczej nie. Jeśli chodzi właśnie o tego typu nastawienie, to tak jak...
No bo teraz pytam o MTB, prawda? Na szosie być może takie sytuacje nie występują. Jak jakieś strome zjazdy, dropy czy tym podobne. Inna specyfika.
Przede wszystkim nigdy nie byłem na pewno dobrym zawodnikiem, jeśli chodzi o umiejętności techniczne.
I w związku z tym, o ile tak jak wspomniałem, w nastawieniu do samego wysiłku, nigdy nie bałem się jakby dochodzić do granic swoich możliwości jakby wysiłkowych, to o tyle jeżeli trudności terenowe czy jakby prędkość sama wydawała mi się niebezpieczna, to po prostu odpuszczałem. Nie miałem skłonności do ryzykowania. Być może dzięki temu uniknąłem przez 20 lat jakichś poważniejszych wypadków. Na przykład na zjazdach, na wyścigach szosowych, gdzie prędkości dochodzą do 90 km na godzinę, raczej, o ile było oczywiście sucho, szeroko i w miarę bezpiecznie, sobie dawałem radę na przykład, ale wiele wyścigów przegrałem z powodu tej, tak nazwijmy to, strachliwości, czy jakby niedostatków technicznych. To samo było w MTB, gdzie na początku nawet rzadko mi się zdarzało przejechać wyścig bez jakiegoś upadku. Przeważnie miałem z tym duże kłopoty, ale nigdy nie podejmowałem ryzyka. Natomiast jeśli chodzi o finisze, gdzie to niebezpieczeństwo wynika jakby z samego kontaktu z rywalami, to zawsze uważałem, że jak już jest bardzo niebezpiecznie, lepiej odpuścić, przegrać ten wyścig, wrócić w całości do domu, niż później powiedzmy przez parę miesięcy leczyć kontuzję. Więc
Ale mówisz, jak było bardzo niebezpiecznie. Jak definiujesz ten punkt graniczny pomiędzy jeszcze mogę pociągnąć, a już odpuszczam?
to już jest kwestia wyczucia, doświadczenia. Na przykład jechałem taki wyścig na Słowacji, gdzie przejeżdżaliśmy przez Tatrzańską Łomnicę i już po starcie było tak nerwowo, że ja wiedziałem, że coś tu się może za chwilę zdarzyć. To się po prostu czuje. I oczywiście zdarzyła się potężna kraksa, tylko ja jakby dzięki temu, że miałem to świadomość, że jest niebezpiecznie, jechałem asekuracyjnie z tyłu, udało mi się to ominąć, więc takie sytuacje się wyczuwa. Ta nerwowość jakby rywali udziela się zawodnikowi, który jedzie w wyścigu. Także ja zawsze wychodziłem z założenia, że jednak zdrowie, już nie mówię o życiu nawet, chociaż może kolarstwo nie jest jakimś szczególnie niebezpiecznym sportem, ale kilka razy zetknąłem się z wypadkami śmiertelnymi nawet na zawodach, więc zawsze uważałem, że jednak trzeba zachować tę rozwagę i ten umiar.
No tak, wszyscy o tym słyszeliśmy. Kamilu, chcę przejść teraz do pewnej niespodzianki, o której przez całą naszą rozmowę milczałem, ale myślę, że mogę już zdradzić, o co chodzi. Otóż napisałeś autobiografię kolarską.
Książka powstała spontanicznie w czasie epidemii. W ciągu miesiąca udało mi się spisać swoje jakby podstawowe wspomnienia, które później zaprezentowałem kilku znajomym i oddźwięk był bardzo pozytywny, jeśli chodzi o moją, powiedzmy, twórczość pisarską, więc w ciągu ostatnich 3 lat dopracowałem tą moją biografię, dopisałem jeszcze kilka historii, bieżące rozdziały. W sumie powstało 268 stron moich jakby wspomnień z tej przygody kolarskiej, ale oczywiście są też historie z mojego życia. Zresztą tytuł tej książki, Moje życie, mój wyścig, jakby wskazuje na to, że moje życie było związane z wyścigami.
Ja się przyznam, że już ją czytałem, I jestem pod ogromnym wrażeniem po pierwsze treści, ale też i formy. Twój styl pisarski nie ustępuje biografiom innych sportowców, które czytałem.
Bardzo, bardzo się cieszę z takiego odbioru, natomiast książka jest, wprawdzie nie mam zamiaru jej wydawać w oficjalnej formie, ponieważ to jest raczej zbyt trudne <laughs> do zrealizowania, natomiast książka jest do pobrania w formie PDF-u, więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany, chętnie udostępnię ją.
Informacje pod filmem zamieszczę, także wszystko będzie.
Chętnie udostępnię ją bezpłatnie, jeżeli ktoś będzie chciał się z tym zapoznać. Szczegółowo rozwinąłem w niej wątki, o której właśnie przed chwilą rozmawialiśmy, więc jeżeli ktoś chce się dowiedzieć więcej o życiu kolarza, amatora, o tych wszystkich kwestiach związanych z wyścigami, z mentalnym, właśnie dużo miejsca poświęciłem właśnie na mentalne podejście do zawodów. Jak łatwo wpaść w kryzysy, jak trudno jest na przykład utrzymać przez dłuższy czas formę i pewność siebie, jak na przykład nadgorliwość treningowa może negatywnie wpływać.
Ale że da się z nich wyjść, prawda?
Oczywiście, jak najbardziej.
Ta książka jest o tyle ciekawa, że dotyczy osoby z krwi i kości, jednego z nas. Czytelnik może w tobie odnaleźć jakąś część siebie, pasjonata, zapaleńca, a jednocześnie osoby mającej normalne życie, z pracą zawodową, niezwiązaną ze sportem, często z rodziną, dziećmi i wszystkimi ograniczeniami z tego wynikającymi. Ta książka pokazuje, że nie trzeba być prowadzonym od kołyski zawodnikiem przechodzącym na zawodowstwo, aby osiągać sukcesy i najwyższe laury w sporcie amatorskim. Ponieważ w poprzedniej części rzuciłeś kilkoma liczbami, to teraz pytam cię, czy wiesz, ile masz medali?
8 medali Mistrzostw Polski, które mam eksponowane na honorowym miejscu, natomiast wszystkich dużo medali jest po prostu za sam udział, więc tak jakby tutaj policzyłem puchary, mam 270 pucharów, które obecnie dzięki pomocy teścia wyeksponowałem na ścianie swojego domu.
A pucharów?
Jeśli jeszcze właśnie wracając do tej książki, początkowo wydawało mi się, że pomysł pisania autobiografii przez taką osobę jak ja jest kompletnie absurdalny, no bo przecież w sumie to nie jestem nikim znanym. Ale właśnie to, co powiedziałeś, że jakby ukazanie życia zwykłego człowieka może być nieraz ciekawsze niż celebryty czy sportowca, którego życie jest zupełnie inne niż nas, takich zwykłych ludzi.
Właśnie tak.
Więc w tej książce chciałem też przedstawić takie typowe problemy, z którymi zmaga się większość osób, no bo na pewno inne osoby, inne problemy mamy my, a inne ma Robert Lewandowski.
Właśnie tak, bo my do nie... Ja uważam, że to dobra pozycja. Nie powinieneś w ogóle mieć kompleksów. Ta książka to taki twój kolejny wygrany wyścig.
Dla mnie jest ciekawa. Przede wszystkim pisałem to jako pamiętnik na stare lata, no, nie myśląc jakby o jakimś szerszym tego opublikowaniu. Natomiast tutaj też ciekawe jest to, że ja jakby zaczynałem od zera, więc można powiedzieć, że nie mając roweru, nie znając ludzi, nie mając dostępu do wyścigów, tak jak nawet wspomniałem, że ciężko było nawet znaleźć wyścig, na którym można by się ścigać. Zaczynałem w zupełnie innych czasach, kończę w obecnych, gdzie mamy trenerów personalnych, zagraniczne zgrupowania, Wręcz kosmiczny sprzęt, który jest, rower, który jest dużo droższy niż samochód. Więc tak jakby zaczynałem w jednej epoce, skończyłem w innej. Cały ten okres przejściowy też to jest to, co też chciałem ukazać jakby.
Tutaj był duży przeskok. Ciekawe, czy ktoś, kto zaczyna dzisiaj, za 20 lat odczuje aż taką różnicę sprzętową. To, co dzieli czasy obecne od tych, których zaczynałeś, to jest, można powiedzieć, praktycznie epocha.
Także zaprezentowałem tam wiele historii, które teraz wydają się wręcz nieprawdopodobne. Nocowanie na przykład na sali gimnastycznej, spanie na śpiworach wyciągniętych ze schronu. Tak kiedyś wyglądały amatorskie wyścigi.
Kto to dzisiaj zna, prawda?
Dzisiaj każdy mieszka praktycznie przed zawodami w hotelu, ma swojego trenera.
Albo w kamperach, albo w klimatyzowanych autobusach.
Tak. Można powiedzieć, że amatorskie kolarstwo coraz bardziej się profesjonalizuje, co do końca nie jest według mnie dobre, bo jednak ten duch tego, jakby ta atmosfera powoli zanika.
Dzisiaj mamy jednak ludzi wychowanych na dorobku techniki. Ci, którzy zaczynali kiedyś, myślę, że są bardziej wierni kolarskiemu romantyzmowi, wywodzonemu z ich wspomnień, z młodości.
Kolarstwo amatorskie na przestrzeni ostatnich dwudziestu kilku lat przeszło może nie tyle rewolucję, bo to nie jest tak, że z dnia na dzień nagle wszyscy zaczęli stosować profesjonalne rowery, korzystać z usług. To był raczej proces ewolucyjny, po prostu to kolarstwo się na przestrzeni lat zmieniało. Z tego właśnie romantycznego stało się tym, co mamy obecnie.
Ale spopularyzowało się chyba dzięki temu, że sprzęt.
A zdecydowanie.
Sprzętu jest więcej. Kiedyś trzeba było wszystko sobie zdobyć, wyszukać w sklepach, których było niewiele, a teraz każdy ma rower. Można kupić co się chce, gdzie się chce.
Tak samo kiedyś na wyścigach brało udział wąskie grono osób.
Było trochę z tym gorzej.
Praktycznie wszyscy się znaliśmy. To było tak coś na zasadzie zlotów motocyklowych, gdzie praktycznie każdy każdego znał. No teraz to zupełnie inaczej.
Ciągle ci sami, prawda?
Ciągle ci sami. Teraz to zupełnie inaczej wygląda. Startujących zawodników jest bardzo wielu. Trudno mi powiedzieć nawet, z czego to wynika. Być może też sukcesy, no Michała Kwiatkowskiego, Rafała Majki. A być może po prostu wielu ludzi zaczęło uprawiać jakąś formę rekreacji, z czasem pomyślało o sporcie.
No, które...
Dużo, dużo ludzi po prostu jeździ na rowerach, nie myśląc o rywalizacji.
No tak. Społeczeństwo się trochę rozruszało. Widać to też po imprezach biegowych. Nastąpił duży wzrost frekwencji i ona się utrzymuje, co oczywiście bardzo nas cieszy. Bardzo dziękuję Ci za rozmowę, Kamilu, i mam nadzieję, mam taki pomysł, aby to nie było nasze ostatnie spotkanie. Mam nadzieję, że rozmowa Wam się podobała. Wszystkim zainteresowanym zdradzę, że to nie była nasza ostatnia akcja z Kamilem. A tych wszystkich, którzy chcieliby zapoznać się z treścią autobiografii Kamila, polecam skontaktować się bezpośrednio pod adres mailowy, który znajduje się w opisie filmu. Zachęcam do śledzenia mojego kanału. Można go zasubskrybować, można zostawić łapkę w górę albo skomentować. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.